Będzie na tyle gorące, że będzie no jak w lecie.
Jesteśmy na drugim dniu, a to znaczy, że mamy drugą rundę Mistrzostw Polski.
Palnie wręcz, chodzi o emocje, no zobaczymy.
Jesteśmy po pierwszej sesji kwalifikacyjnej.
W każdym razie czekamy oczywiście na wyniki.
E, zawodnicy naprawdę dają z siebie wszystko. Jeśli chodzi o mnie, tempo na razie średnie.
Pierwszym kadry zobaczymy, jak sobie nasi najmłodsi uczestnicy radzą tutaj na torze kartingowym w Bydgoszczy.
E, trzeba złapać odpowiednią nitkę, odpowiedni e, jakby poziom i mam nadzieję, że ten czas pójdzie bardzo, bardzo e, do góry.
Zobaczymy piętnastu uczestników w dniu dzisiejszym.
Pocieszające jest to, że do tego trzeciego miejsca w klasie e, jesteśmy praktycznie łeb w łeb z Jarkiem, pozdrawiam serdecznie, Pitbike Store.
Dołączono do nas sto dziewięćdziesiąt M R F Runner osiemdziesiąt. Pięknie połączony
E, ci dwaj w naszej klasie, gdzie mają naprawdę mocne motocykle, tam jest dwie i pół sekundy, to jest naprawdę dużo, będzie trzeba naprawdę wejść na high level, żeby, żeby e, chociaż zbliżyć się, ale wyścig jest wyścigiem.
Również dołączy do nas grupa kibiców. Już oczywiście robimy wyścig każda stacji, przypomnę jeszcze raz. Będzie trwała dwukrotnie.
A teraz klasa M R F osiemdziesiąt Runner, jest ich bardzo dużo, są to naprawdę najmłodsi, jeśli chodzi o, e, o Mistrzostwa Polski i to jest jakby początek przygody, dlatego zachęcam wszystkich rodziców, żebyście śledzili relacje na zawody pitbike kropka p l.
Chodzi o kwalifikacje no, maszyny, wyścigach tak dość okrążeń. No i tak, klasa Mini, czyli kariowi czternaście